Odciski palców kojarzą się zwykle z kartoteką kryminalną. Tymczasem porównywanie linii papilarnych coraz częściej służy pracodawcom do identyfikacji pracowników. Odpowiednie czytniki pojawiają się na różnych portierniach zakładów, ostatnio w walcowni rur.
Konkretnie w walcowni rur Andrzej w Zawadzkiem. Od listopada, by wejść na teren zakładu, trzeba przyłożyć do specjalnego czytnika palec oraz kartę, w której znajduje się jego zakodowany odcisk. Zarząd firmy tłumaczy, że był to najlepszy sposób na zdyscyplinowanie pracowników. Pomysłowości w ominięciu kontroli przy bramie ludziom nie brakuje.
Pracownicy odbijali karty za pracowników, a ochrona nie była w stanie zidentyfikować, czy właściciel karty, która odbija tą kartę, jest tą osobą uprawnioną do tego.
Nowy system podzielił załogę na zwolenników i przeciwników. Nie wszyscy stosują obowiązujące od niedawna zasady. Przychodząc do pracy, legitymują się w tradycyjny sposób.
Ja osobiście podpisuję listę obecności, okazując przepustkę.
Na bramie jest w związku z tym bałagan i tworzą się korki niczym w centrum miasta w godzinach szczytu. Przeciwnicy systemu uważają jednak, że niewygoda to jedno, a drugie to możliwość nieuprawnionego gromadzenia danych zastrzeżonych dla innych instytucji. Wszak odciski palców mogą zbierać tylko pewne służby i tylko w określonych prawem przypadkach.
Nie zbieramy żadnych danych, dlatego że urządzenie nie posiada bazy danych, które weryfikuje, czy pracownik jest tą osobą, za którą się podaje.
Zarządzający zapewniają, że system porównuje jedynie dane zawarte w karcie z odczytywanym na bieżąco odciskiem. Sprawę zbada jednak główny inspektor ochrony danych osobowych. Zarząd walcowni tłumaczy się, że skopiował system funkcjonujący już w wielu firmach w kraju.
Firma, która nam zapewnia tutaj ochronę i tak dalej, która jest najmowana do ochrony obiektów, także ma ten system zastosowany.
Związkowcy zawiadomili też Państwową Inspekcję Pracy. Wyszło jak w opowieści o Szwejku, są rzeczy, których robić nie można, ale wolno.
Może warto, aby kodeks pracy to doprecyzował.
Życie jak zwykle wyprzedza przepisy, a ludzie reagują w zależności od sytuacji. Niedawno wprowadzono w Polsce biometryczne paszporty z zakodowanym odciskiem palca. Niebawem będzie i tęczówka oka. Dane powędrowały do systemu informacyjnego Schengen i nikt nie zaprotestował.